Wczoraj pokazałem na podstawie listu Jakuba, że wiara w jednego Boga, w to, że Bóg jest jeden, przekonanie intelektualne, czy tam jakieś jeszcze mocniejsze, nie daje zbawienia, bo takie przekonanie, taką wiarę mają demony. No to teraz powiedzmy, że ktoś mówi, no ale ja tak nie tylko intelektualnie, tylko tak całym sercem, całym sobą zawierzyłem Bogu. Czy to mnie zbawi? No to otwórzmy znowu Biblię, tym razem Dzieje Apostolskie, czwarty rozdział. Apostoł Piotr mówi tak, mówiąc o Jezusie. I nie ma w nikim innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Imię to jest konkretna osoba, postać. Apostoł Piotr mówi, że jeśli nie uwierzysz, nie zaufasz osobiście Jezusowi Chrystusowi, nie zrozumiesz tego, co On zrobił na krzyżu dla ciebie, kim On jest, że jest Bogiem Wszechmogącym, który przyszedł na ziemię, umarł i zmartwychwstał, a teraz stoi kołacze do twojego serca, chcąc, abyś ty zawezwał Go, mówiąc: Jezu, wejdź do mnie, Jezu, zbaw mnie, Jezu, Tobie chcę zaufać, całe życie chcę złożyć w Twoje ręce. Nie możesz być zbawiony. Wielu ludzi powie, wierzę w Boga, ale ja ich zapytam, czy zaufałeś osobiście Jezusowi Chrystusowi? Dopiero to zbawia.